Dwa certyfikaty, tytuł przyznany Jackowi Dziadkowskiemu, a także firmie. A po odbiór zapraszam panią Jolantę Walkiewicz, specjalistę do spraw szkoleń. Kobiety rządzą jak na razie. W dobrym kierunku to idzie.
Szanowni Państwo, w imieniu firmy DMT Projekt, jak i pana prezesa Jacka Dziadkowskiego chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować, że nasza firma znalazła się w tak zacnym gronie jak Kreatorzy Budownictwa. Ja może wykorzystam tą chwilkę i wspomnę, że pewnie nie wszyscy Państwo wiecie, że nasza firma zajmuje się organizacją kongresów, konferencji, jak i eventów dla profesjonalistów branży właśnie budownictwa przeciwpożarowej, jak i energetyki. Jeżeli byście Państwo chcieli cokolwiek więcej się dowiedzieć, serdecznie zapraszam na naszą stronę internetową, a ja mam nadzieję, że ta nagroda będzie dodatkowym motywatorem do rozszerzenia naszych wiedzy, doskonalenia naszych jakości naszych usług, no i większych bycia na naszym rynku. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję we własnym imieniu, jak i w imieniu firmy i pana prezesa. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.